Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym weekendowym vlogu. Ja właśnie dokończam mój sok z selera. Już nawet mi ten smak aż tak nie przeszkadza. Um, jest naprawdę całkiem spoko. No i John szykuje Emcie. Um, I ja podrzucam Emcie do rodziców, jeden na paznokcie.
Jest włączony.
Już jestem po pazurkach, popatrzcie, jakie fajne. Takie mm, neutralne, nie wiem, takie beżowe, ale każdy jest inny odcień. No, zaostrzyj się. Hello. Hello. Tutaj złapałam, widzicie, takie fajne. Mega mi się to spodobało. Fajnie to wygląda, bo jest takie, wiecie, takie inne, ale też takie nie rażące po oczach. A no i coś innego. Jesteśmy właśnie u babci Marysi i z Emcią, z mamcią zamówiliśmy sobie e, jedzonko, bo wspieramy, e, wspieramy gastro, tak się mówi? Wsp- tak.
Gastronomię.
E, no ale po Instagramowi się wspieramy gastro.
Można powiedzieć gastro nawet.
<laughs> No nie, jego nie wspieram. Um, no i czekamy, czekamy na jedzonko i sobie rozmawiamy. A Emcia ma największą łyżkę na świecie. Cześć!
<laughs> Ale piękne zdjęcie to w czerwonej sukieneczce mi przysłałaś. Cudne.
A ty w tym, w czapeczce.
Tutaj y, zamówiliśmy raj na ziemi.
No. It looks good.
Słucham?
Tak się nazywa.
Mówię, że dobrze wygląda, fajnie.
Bardzo miłe, y, bardzo miłą notatkę dostaliśmy na torbie. Widziałaś, Marysiu? Co tam napisali? Że smacznego, dziękujemy za wsparcie. No, mam nadzieję, że będzie wam smakować. Tutaj my już zjedliśmy.
Dlaczego?
Smacznego. Było smaczne?
Bardzo dobre.
Dobry wybór?
Polecamy.
Pyszne.
Uhu!
Polecamy.
Dobrze, raj w niebie. Raj w niebie się nazywa. A tutaj Emcia je ziemniaczka od babci, tak?
Też reklamujemy, reklamujemy ziemniaczki u babci, najlepsze.
<laughs>
A babcia, skąd te ziemniaczki?
No. Mm, z Polski, polskie ziemniaki. E, no i mama się pytała, czy dałam jeszcze jajko Emci i muszę wam powiedzieć, że tak Matylda negatywnie <laughs> zareagowała jajkiem. Tak rzucała i pluła tym jajkiem, że ja przeżyłam jakąś traumę. <laughs> E, I ten, ale bym...
Mm.
Tak, ale Emcia tak lubi jeść, że myślę, że spokojnie. Co, Emcia?
Bo ty dałaś y, Matyldzie całe jajko ugotowane, tak?
Nie, dała, o, dałam jej tak, dałam jej jako jajecznica takie ten, dałam jej ugotowane i tylko białko, tylko żółtko. E, różne kombinacje było.
I co? I, i...
My już wróciliśmy, odebraliśmy Matyldę, tak? I najcudowniejsza rzecz w tym domu jest to, że wracamy. Emcia ma mm, zimne policzkę. Ale ten, wracamy do domu. Jak widać tutaj taki nasz bałagan. A Matylda nawet nie chce się przebrać, od razu biegnę na zewnątrz, bo e, dzieci się bawią i ona musi do dzieci, do ko- swoich koleżanek. I to jest tak fajne, tak cudowne, e, że, że tak się dzieje, że szok. O, e, widzę, że tutaj ktoś do mnie dzwoni, ale tam wszystkie mamy były, ja już tak trochę zmarzłam, e, bo tak z godziny staliśmy, bawiliśmy się sankami, śniegiem i tak dalej. Ale ja już zmarzłam, Emcia musi coś zjeść, um, to robimy sobie herbatkę, coś jemy i potem prawdopodobnie wyjdziemy i jeszcze raz będziemy się bawić. Oj, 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 oj. Tutaj mamy Elsę i Anę, ale chciałam wam pokazać taki fajna, taka fajna przekąska. To jest jabłuszko i masło orzechowe. Co nie, Matylda? Uwielbiasz, tak? Fajne to jest. Polecam. Tutaj dziewczynki się bawią, a ktoś je awokado. I równie wcina, bo już zjadła prawie, <laughs> prawie pół. Emcia. Emcia. Już głodomorek. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak ty to robisz. To tak nie było z Matyldą, mówię wam. Z Matyldą to były cudawianki, czytanie, skakanie. Ten, a ta po prostu otwiera dzioba i je. Aha, teraz nie. No bo pochwaliłam, co? Up, up. Tutaj nasza budowa. Ciu, ciu. Ciu, ciu, ciu. Wieża jest. I budujemy. Ja tam zaczęłam kąpać Matyldę. O, w ogóle chcę wam pokazać, on tutaj jeszcze nie ogarnęliśmy. Um, właśnie kupiłam. Sama kupiłam, film niesponsorowana w ogóle ten. E, takie brykiet, jeśli chodzi o palenie w kominku. Podobno to jest o wiele, mm, nie wiem, lepsze dla środowiska, e, co wyczytałam o ten. E, I z Ecomax Profi. No zobaczymy. E, zobaczymy, jak to będzie się paliło. Właśnie staram się to rozpalić. Jest nawet jakieś coś na noc. Um, no, muszę, muszę, to, to starter pack taki, to się nazywa taki weekendowy pakiet, że na cały weekend ma nam starczyć. Ma być zimno, to dlatego ten.
E, no, a tutaj w końcu, popatrzcie, tak na styk, zmieściliśmy samochód do garażu. Tam jeszcze mamy, wiecie, rzeczy do rozpakowania, farby, takie dodatkowe rzeczy, co musimy ogarnąć. Um, no i jeszcze tutaj mamy cegłę do naszej ściany. E, no, ale samochodzik jest na swoim miejscu. Zimno będzie, jak mówię, to chcieliśmy ten. Zaraz to też tam z powrotem wsadzimy, bo no tak nie będziemy chodzić cały weekend. Hello. E, no, jak mówię, bym chciała to wszystko a, tak fajnie posprzątać e, i pójść, jak się rozpala. Ciekawa jestem. Wygląda na to, że zaczyna się jakoś tako rozpalać. Super. No, tutaj trochę nam zagasło. Nie umiem pracować z tym, tym. Jakby ognisko to pamiętam, bo jakby harcerka była. Jestem, ale tutaj to jest trochę ciężej. Ale no, chciałam wam pokazać nasz healthy snacks. Sama zrobiłam hummus, tzatziki, guacamole i do tego brokuły, papryki, trochę, ale mało tych chipsów i ten, marchewki pokrojone. W ogóle mam super film, który wypuszczę. To jest taki szykowanie, batch cooking to się nazywa po angielsku. Ale szykowałam nasze warzywa, obiady, kolacje, śniadania na cały tydzień. E, przez, i to zajęło tak około trzech godzin. Um, I naprawdę z Johnem jesteśmy zachwyceni. E, będziemy się starać to robić częściej, bo naprawdę mega sprawa. Dzień dobry w sobotę. My właśnie, czy my, Emcia właśnie je śniadanko. E, daję jej kawałek chlebka i to jest taki mój trik, e, że pomiędzy jedzonkiem ona może sobie się bawić chlebkiem i bardzo nam się to sprawdza. Mm, jeśli chodzi o jedzenie, bo czasami nie ma ochoty na to, co jej daję. A tutaj jak ma ten chlebek, to jest całkiem spoko. I to jest chlebek, który sama piekę, to jakby wiem, co jest dokładnie w środku. Um, daję jej trochę właśnie tego jedzonka na ten chlebek. I popatrzcie. O. O. No. Tak? Szczególnie jak zauważyłam, ona na przykład bardzo nie lubi brokuły, a jak jej tak daję, to trochę tych brokułów zje. Czy na razie nie lubi. Ja tak zauważyłam też z Matyldą, jak karmiłam Matyldę, że jednego dnia nic nie, jakby nie lubiła na przykład awokado, a drugiego dnia chciała pół awokado na przykład.
No, a Encia, jeśli chodzi o jedzenie, to właśnie brokuły to jest jedyna rzecz, co e, naj, najmniej je, ale to mi nie przeszkadza, bo inne, inne zielone rzeczy je. Wczoraj, jak się dopadła do e, awokado, akurat trafiłam, czuję, że nie wiem, czy wy też tak czujecie, ale awokado masz, nie wiem, trzy godziny, kiedy jest najbardziej taki dojrzały, najlepszy w smaku. E, że masz, no, może nie trzy godziny, ale jeden dzień taki i trzeba trafić. Ja akurat wczoraj tak trafiłam, zrobiłam dla mnie i dla Johna guacamole i dla dziewczynek pokroiłam w kawałki. E, Matylda stwierdziła, że nie chce jeść, a Emcia zjadła pół awokado. Pół. How's that even possible? Przyszliśmy na spacer do lasu, ale tak zaczyna już być zimno, że chyba musimy wrócić. <laughs> No, ale słuchajcie, o tym spacerze. To jest Johna pierwszy raz tak zimą w lesie. Z tyle śniegu. A, i tak dalej. John, jak się czujesz?
Super.
<laughs> No, e, mam ciepłą herbatkę, jak chcesz. Ale jest naprawdę całkiem spoko. No, ale chłodno. E, dobrze, że mamy te kaptury ciepłe. Ja mam zimową kurtkę z Kanady. To wiecie, to zupełnie inna zimowa kurtka, bo nie mogę potem mieć pod koszulkę i nadal mi będzie minus piętnaście dwadzieścia ciepło. A no, ale taki widok. No faster! <laughs> John się wygłupia. Już wracamy do domku, ale jesteśmy całe bieli. Nie wiem, czy widać. Widać tutaj na szaliku, po prostu całe jesteśmy bieli. <laughs> John się wygłupia. No ja chyba... Bo, bo ja najpierw wyszłam z Matyldą, jak ona spała, John nakarmił Emcię. Potem John się dołączył z Emcią i Emcia teraz zasnęła. E, to ja chyba z dwie godziny jestem na tym spacerku. Chłodno mi jest, chłodno. Nie mam e, rękawiczek, bo mam w tym tym wrzucone. No, ale... O, jak fajnie. Wróciliśmy to od razu, ja się wzięłam za gotowanie. Wzięłam wziął dziewczynki.
What's your noodle?
Oh, I'm, we don't have any more Paw Patrol noodles. We have to buy some.
Okay. Um, it's a little bit, it's warm, it's not hot. Oh. E, zrobiłam też nam takie ogromne sałatki, tak jak jedliśmy kiedyś w Stanach. E, John, przychodzisz? Rosół miałam zamrożony, to tylko musiałam odmrozić, ugotować kluski, już mamy rosół gotowy. E, nawet mamy dla nas trochę. Kurczaczka upiekłam wcześniej. W ogóle ten batch cooking to jest najlepsza rzecz ever. To tak nam się sprawdziło w tym tygodniu, a że wiem, że od następnego też e, będę coś innego robić, tylko chcę znaleźć jakieś fajne przepisy. Słuchajcie, kupiłam e, taki krem. You did it? Taki krem w sztyfcie. Akurat tylko w aptece mieli taki cały zestaw um, z takim kremem, kremem. Ten właśnie taki sztyft um, i to jest na zimno i po prostu bardzo dużo dobrych rzeczy słyszałam o tym. A, no i też była puzla w tym, to teraz y, bierzemy się z Matyldą i będziemy składać puzzle, tak? <laughs> No, ale naprawdę fajny pomysł i to możemy trzymać, po prostu będziemy mieć e, tutaj e, na dole, e, zanim pójdziemy na zewnątrz, to to jest fajny pomysł mieć takie kremy. O, to jest, to jest nazwa Mustela i to jest ten y, Nourishing Stick with Cold Cream. No.
Hey, Mommy.
<laughs> Hey, who's doing this puzzle? Me or you? <laughs>
Me. Me too.
The piece goes there.
Just we need one more here.
There's one here.
Yeah.
No a ja upiekłam nam ciasto drożdżowe. Już rozpalam w kominku, widać tutaj w oknie. John um, kładzie Matyldę spać. No i trochę ogarniam kuchnię. Hey Google, pause. Hey Google, pause. A tutaj jesteśmy z dziewczynkami. Dzień dobry w niedzielę. Ja już jestem ubrana, dziewczynki też. Jest e, dziewiąta i właśnie szykuję mój sok z selera. Dziewczynki już jedzą e, śniadanie. Tak, e, kupuję takie te zdrowe, owsiane te kółeczka. A i Emcia bardzo lubi je jeść też. Daję je właśnie kilka rano, jak Matylda je je z mleczkiem, tak? Smacznego! <laughs>
Oh, he's making a movie.
Właśnie upiekłam chlebek. I oczywiście jest jeszcze ciepły. Nie powinniśmy go jeszcze kroić, powinniśmy jeszcze odczekać. Ale nikt w domu nie mógł się doczekać, tak? I już jemy. Tak, taką małeczką kromkę Matylda ma.
Mała.
<laughs> Yeah, good job! O, Emcia nie śpi. Obserwuje, co się dzieje.
Star Wars? Is it Star Wars game?
Star Wars video game.
A.
See, now you said.
Gramy tutaj grę i prawie <laughs> poza stół ostatnie kawałki. Oh, you're, you're on the vlog. Hi, Ania. <laughs> Właśnie, właśnie Emcia zjadła. I jak widać. I co mówisz? Mówisz mama, mama, mama? Mama. A nie dada. Albo Ania, Ania, Ania. Mama, mama, mama. Bye, bye. Bye, bye. No kochani, już poniedziałek. Tak jak dzisiaj już poniedziałek, my właśnie jemy śniadanko. Tak? A, no i chciałam w sumie tutaj zakończyć ten weekendowy vlog. A wczoraj dużo nie nagrywałam, bo w ogóle słuchajcie, taka sytuacja. Spotkaliśmy znajomych, a z którymi jakby mieszkaliśmy um, w starym, mieszka- jakby na tym samym osiedlu, w naszym starym mieszkaniu. No i oni szukają teraz tutaj dom w tych okolicach naszych. Um, I po prostu przyjeżdżali koło naszej ulicy, a my wracaliśmy z sanek z Matyldą i po prostu się tak, z Matyldą i z Emcią. Emcia też tam była. Um, no i po prostu się spotkaliśmy, oni sobie poszli na spacer, potem wpadli na herbatkę, co było bardzo miło um, i bardzo fajnie. A w ogóle to są tacy znajomi, że y, zawsze jak się widzimy, to y, nie wiem dlaczego tak rzadko się z nimi widzimy. Nie wiem, czy, czy tak też tak macie. A, no ale też y, organizacja spotkań i tak dalej to też ciężka, szczególnie w tym ostatnim roku. No i potem się umówiliśmy z innymi znajomymi, że oni, oni też przyszli na taki obiadek, sobie porozmawialiśmy, graliśmy w grę, tą grę planszową, którą widzieliście. Um, no i było naprawdę całkiem taki super niedziela, bardzo spokojna. Matylda też się bawiła z koleżankami tutaj obok. No i taka, taka niedziela, wiecie jak to jest. No. Mam nadzieję, że ten weekendowy, domowy vlog Wam się podobał. Zawsze rozkminam, jak te vlogi nazwać, bo taki, nie wiem, kolejny weekendowy vlog. Jakoś e, ciężko to, to, żeby ktoś jakby zachęcić kogoś, żeby obejrzał.
No ale dobra. E, może, o, może powinnam was się spytać, jak ten vlog powinnam była e, <laughs> nazwać. Um, jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma pomarańczowa. Życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia, tak? Pa! Pa, pa! Pa, pa! <laughs>